Oglądam, co tam się dzieje i co się okazało? Że tego dnia moja inteligentna, szybko dojrzewająca córka odkryła, że swoją ręką sięga do pampersa. To odkrycie widocznie tak ją podjarało, tak się podekscytowała, że się zesrała. Wyciągnęła tego kloca z pampersa, stanęła przed ścianą, widocznie pomyślała, chujowe te tapety, i wtarła tego kloca w ścianę. Ale to jest nic, bo w momencie jak wszedłem do pokoju, to akurat ścierała kurze z mojego laptopa. No bo co lepiej chłonie kurz niż ciepłe gówno? No nic, prawda? I uwierzcie mi, że w pierwszym odruchu nie miałem tak, że... <laughs> Kto tak kombinuje? Kto się rozwija? Fajnie, super, super, super. Tylko miałem takie... Kurwa, w klawiaturę ty...